Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w powracającej serii GTA SA DYOM Historie Projektantów. Serii, w której przechodzimy sobie wasze historie, wasze fabuły, wasze GTA, a tak naprawdę powinienem wręcz powiedzieć wasze gry. Powracamy z nie byle jaką fabułą od pana Stuarta24, fabuła pod tytułem Rodzima Zemsta. Fabuła, która będzie zawierała w sumie 32 misje, jeżeli dobrze przeliczyłem. Wiele z tych misji będzie posiadało dźwięki audio, wszystkie praktycznie chyba misje myślę, że są napisane w języku polskim. Jest to fabuła, która będzie rozgrywać się przed wydarzeniami z podstawki GTA San Andreas, aczkolwiek nie będzie ona w żaden sposób powiązana z CJ-em ani z gangiem Grove Street Families. Za to prawdopodobnie ta fabuła jest powiązana z fabułą pod tytułem Wrota Piekieł, czyli tak naprawdę poprzednim storyline'em od pana Stuarta24, który również miałem przyjemność rozgrywać, co prawda nie na filmie, nie na YouTubie, ale pamiętam, że przechodziłem sobie generalnie tą fabułę, więc troszeczkę się orientuję generalnie, co tam jest grane. I myślę, że chyba fabuła jest również powiązana z jedną z jego takich rozbudowanych misji pod nazwą Rodzima Zemsta, jeżeli dobrze pamiętam. Ale oczywiście Stuart może mnie poprawić, jeżeli coś tutaj przekręciłem. Fabułę, co ciekawe, doświadczymy z perspektywy aż czterech różnych postaci, czyli będziemy mieli czterech protagonistów i co więcej, w ciągu całej fabuły będziemy musieli podjąć dwa bardzo istotne wybory dotyczące tego, jak cała historia się w ogóle zakończy. Cała historia ma w sobie również cztery różne zakończenia. I tutaj była również prośba Stuarta odnośnie tego, żebym nagrał cztery różne zakończenia. Wstępnie mogę powiedzieć, że myślę, że nie będzie z tym żadnego problemu, ale nie wiadomo jeszcze, jak to będzie w przyszłości, więc nie obiecuję, ale jest to bardzo prawdopodobne. Zobaczymy oczywiście, co pokaże przyszłość. Stuart również mi wspominał, że fabuła jest dosyć skomplikowana i w czasie rozgrywki mogę mieć wiele pytań i być bardzo zaciekawionym. Ale jest to jak najbardziej plus moim zdaniem, ponieważ wolę po prostu się wgłębiać tak pomalutku i po prostu dochodzić do pewnych wniosków. Myślę, że jeszcze zobaczycie, wszyscy zresztą zobaczymy, jak to będzie wyglądało. I co więcej, również tutaj miałem jeszcze powiedzieć tak. Jaki jest główny cel tej fabuły, jeszcze zapomniałem. No to głównym celem fabuły jest dorwanie pewnego mordercy, który będzie miał coś więcej niż tylko siebie i swoje wsparcie, z tego co tak zrozumiałem. Czyli to jest nasz główny antagonista. Ale myślę, że tego jeszcze się dowiemy w swoim czasie. I to chyba jest tak naprawdę wszystko, co wstępnie chciałem wam powiedzieć. Nie pozostaje mi nic innego, jak po prostu zaprosić was na nowy let's play, na nową przygodę, która będzie się odbywać przez kilka tak naprawdę następnych tygodni, wręcz bym powiedział, ponieważ te 32 misje i jestem pewien, że trochę zajmą. Stuart również wspomniał, że są to najlepiej stworzone przez niego misje.
Więc zapowiada się bardzo interesująco, jestem pewien, że będzie bardzo interesująco i się nie rozczarujemy. Zaczynamy! Zaczynamy od prologu, który ma w sobie tylko jedną misję, oczywiście pod nazwą prolog, i coś zaczniemy również akt pierwszy. Akt pierwszy zawiera w sobie w sumie 3 misje. A zatem zaczynajmy od prologu, zaczynamy ten let's play. Do dzieła! Prolog! Wysłuchajmy całej historii. 18 stycznia 1992 rok, Śródmieście San Fierro, godzina 17. Richard, pamiętasz te czasy, gdy William nam pomagał? Jeszcze jak! W pojedynkę pokonał prawie całą armię wrót piekieł. Z naszą pomocą oczywiście. Szkoda, że postanowił odejść od dawnego życia. Byłby świetnym żołnierzem. Zaufanie miał u mnie jak w banku. A przecież to ty tu rządzisz, szefie. Jeśli mówicie, że on był spoko, to wam wierzę. Coś mi u niego nie grało, ale to było moje osobiste spostrzeżenie. Nawet daliśmy mu latać naszą własną hydrą. Ej, Richard, ty wspomniałeś, że też potrafisz pilotować samoloty. Potrafię, gdybym chciał, to sam bym rozwalił tamten wrogi posterunek. Długo już pracujecie w tym całym Dominium? Ja tu jestem od 5 miesięcy. Ja pracuję z Richardem od 3. A ja jestem tu od 7. Dowódcą od 4. A co, Chris? Zazdrościsz? Nikomu nie zazdroszczę. Jestem tu od miesiąca, ale nie myślałem, że będzie tak cicho. W końcu to jest prywatna agencja do spraw ochrony państwowej. Ilość przestępców maleje, Chris. Czego się tu spodziewasz? Swoją drogą, gdzie jest ta Daisy? Już od 2 tygodni siedzi w centrali w Las Venturas. 18 stycznia 1992 rok. Centrum Dowodzenia Dominium, godzina 21. Daisy, to naprawdę ważne. Musisz sprowadzić tu Richarda. W mieście dzieje się coś złego. Naprawdę złego. 25 stycznia planuję zorganizować ważną konferencję. Będą na niej wszyscy dowódcy i ważni członkowie Dominium. Dobrze, szefie, do tego czasu wrócimy tu z Richardem.
20 stycznia 1992 rok. Whitewood Estates, godzina 13:00. Słuchaj, moje relacje z Rose pogarszają się od jakiegoś czasu. A teraz po śmierci Jessiki jest jeszcze gorzej. Ciągle pyta, co się z nią stało. A co ja mam jej powiedzieć? Nie mogę powiedzieć jej prawdy, zwłaszcza nie teraz. Ostatnio Rose podejmuje mnóstwo głupich decyzji i niczego się nie boi. Boję się, jakby zareagowała na tą prawdę. Nie wiem nawet, czy to już koniec. Musisz mi coś obiecać. Czy jeśli coś się stanie, zajmiesz się Rose? Zajmę się nią. Możesz na mnie liczyć, Justin. 20 stycznia 1992 rok. Komenda Los Santos... Nie, Las Venturas, godzina 19. A to co, mamy FBI na komendzie? Czego Howard od niego chce? Dupek, nie ma tu czego szukać. Zostałeś przypisany do tej sprawy, Jamesie. Chodzi o mordercę. Ukrywa się w okolicach Las Venturas, ale to nie wystarczy. Jego ostatnia ofiara z 17 stycznia to Jessica Down. Przedtem odnaleziono jeszcze 11 ofiar. Musisz położyć temu kres. Dziękuję za wszystkie informacje, kapitanie. Znajdę też kogoś, kto będzie informował cię na bieżąco. Może nawet będzie ci pomagał. Kapitanie, mamy coś. Patrz, co się dzieje. Ktoś dzwonił. Widzieli go. Magazyn na Octane Springs. Co to za gówno? 25 stycznia 1992 rok. Richmond. Godzina 4:00. Naprawdę, kochanie? Czy to jest konieczne? Nie waż się tak do mnie odzywać. Mówiłam ci, że z nami koniec. Straciłeś tak dobrą pracę. Mam cię w dupie. Ale dlaczego tak mówisz? Znalazłam już nowego. Nie zamierzam więcej oglądać twojego krzywego ryja. Mówiłeś, że masz gdzieś tam swoją rodzinę. Ale przecież ja mam to gdzieś. Po prostu spieprzaj z mojej posesji. Pożałujesz tego. Pewnego dnia pożałujesz. Ja cię kochałem. To już bez znaczenia. Zabieraj ten swój zasrany samochód i znikaj. Już więcej mnie nie zobaczysz.
Moja rodzina. Boże, co ja zrobiłem? Nie mogę dać nic po sobie znać. Jasne, będzie dobrze. Stuard24 prezentuje historię pod tytułem Native Revenge. Revenge. Po polsku Rodzima Zemsta. I w porządku, to byłoby wprowadzenie do tej całej fabuły i czas wreszcie zająć się aktem pierwszym. Aktem pierwszym, dokładnie. A zatem już się przełączamy tutaj. Chyba nie będę tutaj za bardzo robił cięć, ponieważ te wszystkie misje to są zrobione Publish Mission. I po prostu wystarczy tak wczytać. I od razu się wczytuje. Rany, nie byłem u nich już od kilku miesięcy. Nie wiem, jak zareagują. Zaparkuj pod domem rodzinnym. Czekajcie chwilę. No dobra, w porządku, jestem z powrotem. Musiałem ogarnąć taki jeden problem. No i w porządku, jedziemy sobie do pewnej miejscówki i ja mam bardzo dobre wrażenie, że chyba kojarzę tą misję. To jest właśnie ta misja, o której wam wspominałem, że ta fabuła może być powiązana z tą misją, a wygląda na to, że ta misja jest w ogóle częścią tej fabuły. Rodzima Zemsta to właśnie chyba była misja Stuarta podzielona na trzy części, ona była bardzo rozbudowana właśnie z tego, co pamiętam. I teraz chyba w niej jesteśmy. Zaczynamy w takim razie. Bardzo chętnie sobie to przypomnę. Nick? To naprawdę ty? Co ty tu robisz? Przyjechałem was odwiedzić, zobaczyć, jak się trzymacie. Po śmierci ojca jest coraz gorzej. Słuchajcie, przepraszam, że nie było mnie na pogrzebie. Miałem ważne sprawy. No tak, bo przecież są ważniejsze sprawy od rodziny. Proszę, nie zaczynajcie znów kłótni. Nie po to tu Nick przyjechał. Przepraszam, mamo. To po prostu emocje. Swoją drogą, gdzie jest Molly? W pracy. Kończy dziś wcześniej, bo o 18:00. To Molly znalazła pracę? Tak, zajmuje się takim jednym kasynem na północy. Pojadę po nią, zobaczę, co u niej. Na razie zostań z nami. Chodź, zrobię ci coś do jedzenia. Kilka godzin później.
Wyjdź z mieszkania. Dobra, mamy 17:10, czyli będziemy musieli ją odebrać prawdopodobnie, bo już się zbliża ta godzina. Skorzystaj z motocykla Molly. Dobra, FCRK 900, super. Udaj się po Molly. Dobra, to jedziemy w takim razie. Właśnie chyba to nie jest najszybszy motor, bo tak oglądałem chyba u Art Kowala generalnie, myślę, że wielu moich widzów może go kojarzyć, tego youtubera, który nagrywa ciekawostki. To właśnie chyba on wykazał, że FCRK wcale nie jest jakimś drugim motorem najszybszym, tylko ta PCJ nawet jest szybsza od tego FC900. To mnie bardzo zdziwiło, muszę wam powiedzieć osobiście. I też byłem przekonany właśnie, że FCR 900 to taki, no, dźwięk przede wszystkim taki bardziej profesjonalny motor, bym powiedział, taki bardziej stylowszy, luksusowy bardziej, ale jednak wolniejszy. Jednak mimo wszystko ja go i tak bardziej lubię od tej jakiejś PCJ-ki. Ona to tak trochę nijako wygląda, ale pod względem szybkości tamten motor o dziwo szybszy jest. Dobra, jedziemy w takim razie zabrać ją. Jesteśmy już w pobliżu tutaj właśnie kasyna, dokładnie. I już tam chyba na nas czeka, tak, jakiś koleżka tam, fuck. Dobra. Co? Czy to ty, Nick? Po co przyjechałeś? Po prostu chciałem was odwiedzić i przeprosić za wszystko. Przecież wiesz, że nie gniewałabym się. Chcesz gdzieś wyskoczyć? Co masz na myśli? W pobliżu jest Burger Shot. Przywieziemy coś do jedzenia. Jedź z Molly do Burger Shota. Dobra, w takim razie zawijamy się. Myślę, że to nie jest jakoś daleko. No nie wydaje mi się właśnie, żeby to były jakieś nie wiadomo jakie odległości. Zresztą pojeździć też można sobie trochę. Oczywiście, co za dużo to niezdrowo, ale oczywiście tam... Dobra, dźwięk telefonu z podstawki. Chyba, z tego co pamiętam. Nick, coś złego się tu dzieje. Przed domem zaparkowały dwa czarne samochody. Musisz szybko tu... O cholera! Przerwano połączenia. Co się tam dzieje? Nie mam pojęcia, ale musimy się spieszyć. Dobra, to w takim razie już jedziemy. Jak najszybciej udaj się do domu. No to jedziemy w takim razie. Mamy jakichś bandytów prawdopodobnie, która zaatakowała naszą rodzinkę. I zaraz tam dojedziemy. I w sumie, wiecie co, może lepiej zrobię tak pierwsze jakieś cięcie, ponieważ nie ma sensu generalnie, żebym tutaj marnował wasz czas. Zaraz widzimy się za chwilę. No i w porządku, zbliżamy się na miejsce, już jestem w pobliżu i zobaczmy, co tu jest grane. Na razie czysto, o dziwo. Tak, czysto i to aż za czysto, aż za czysto chyba. Pomocy! Wszędzie jest ogień!
Podnieś gaśnicę. Dobra, Molly to niech lepiej uważa. Mam nadzieję, że ona się stamtąd nie ruszy. I jedziemy w takim razie. Odnajdź Alice. Uważaj na ogień. Dobra, no to gasimy w takim razie. Tak, to nie są tym razem efekty. Tylko po prostu płomienie, które można ugasić. To pamiętam właśnie, przypomina mi się jedna z pierwszych misji w mojej serii właśnie Mikula. Wiejskie porachunki, to tam właśnie nie można było ognia zgasić, bo się dowiedziałem właśnie od Stewarta chyba samego również, że to efekty po prostu są. Dobra, tutaj jej nie ma, w takim razie musimy się przebić dalej przez ten ogień. Zatem ostrożnie. Dobrze, gasimy teraz tutaj. Okej, jesteśmy i dawajcie teraz przez te drzwi. No, dawaj, dawaj, dawaj. Amunicja trochę szybko zlatuje, ale jeszcze mamy jej dużo. Właściwie to amunicji nie można nazwać. <laughs> Dobra, znaleźliśmy ją. Mamo, co tu się stało? Jakieś bandziory podpalili, zabrali Sama i uciekli. Nie, mamo, obiecuję ci, znajdę tych, którzy tego dokonali. Opuść mieszkanie. Co tu się do diabła wyprawia? To jest niemożliwe. Nie może być prawdą. Słuchaj, nie możemy się tu pałętać. Musimy uciekać i znaleźć Samuela. Wsiadaj na motocykl. O w mordę, to mogą być oni. Wyglądają podejrzanie. Kiedyś byłam policjantką. Wciąż mam broń. Daj mi ich zdjąć. Pozwól Molly zestrzelić wrogów. A proszę cię bardzo, no to zaczynaj. Popisz się. <laughs> Ten ruch uliczny nie będzie ułatwiał nam sprawy, no ale oczywiście jest on realistyczny, przecież nie było powodu, żeby znikał. Dobra, dawaj, ustrzel koleżkę. Okej, zajebiście, umie strzelać bardzo ładnie. Może podjadę lepiej tak, bo tutaj właśnie będzie łatwiej go trafić ładnie. I został ostatni pajac, dawaj. No, rozwal. No dawaj, dawaj, dawaj. Pięknie. Dobra, zmywamy się stąd. Jedziemy do mojego kumpla w okolicy Camelot. Camelot. Zawieź Molly do kryjówki na Camelot. Camelot. Kurde, nie wiem, nie jestem do końca pewien, jak to się czyta generalnie. Mam nadzieję, że nie było jakoś fatalnie wyjątkowo. Dobra. To jest blisko chyba z tego, co pamiętam. Dokładnie już tutaj właśnie się wyświetliła nazwa w prawym dolnym rogu. I dobra, pozostaje tym motorkiem, to będzie łatwo się przewijać po tych właśnie wąskich uliczkach. Na pewno dużo łatwiej niż takim większym samochodem generalnie.
I dobra. Jesteśmy na miejscu. Idę porozmawiać z nim. Zobaczymy, czy nam pomoże. Idziesz ze mną, czy... Wiesz co? Ja muszę odpocząć od tego i przemyśleć to wszystko. Jak sobie chcesz. Masz. W razie czego weź moją broń. Dzięki. Wejdź po schodach. No, widzę, że długie te schody. <laughs> Dłuższe niż myślałem. Uratujemy cię sam. Uratujemy. Chwila, moment. Co jest? Niedobrze. Muszę ochraniać Molly. No i chyba nas dorwali znowu. Pozbądź się wszystkich napastników. Dobra. No, myślę, że to jest dobra pozycja. Może nie najlepsza dla Uzika, ale mimo wszystko daje radę. Dobra, na razie tyle. Chyba oni do kogoś strzelają, prawdopodobnie właśnie do tej naszej siostrzyczki. O fuck, oni już tu weszli, dobra, muszę być tu czujny. Nie. Dobra, co tu mamy? Dawajcie. Okej, i dawać tego teraz. Pięknie. Czy ktoś tu jest? Jest, na pewno. Oczywiście, stoją, to czekają. Tak jest. Dobra, apteczka. No, szkoda, że ją w sumie zebrałem tak szybko, no ale mówi się trudno. I teraz lecimy tędy. Nie, jest jeszcze tutaj kamizelka, super. Dawaj najpierw tego. I tutaj się chyba trochę poblokowali, czy pobagowali. Ale są martwi. Okej, to jeszcze nie wszyscy, o dziwo. W takim razie jedziemy teraz tego. Super. Co się tu wyprawia? Słyszałem strzały. To oni znaleźli nas, ale pozbyłem się ich. Co z nim? Wygląda na to, że przeżył. Ty, gdzie jest wasza kryjówka? Powiedz nam. W The Stall, ale i tak nie macie szans, jesteście już skończeni. Musimy udać się do Toy. Szybko, Molly, musimy uratować brata. To. Ja też wam pomogę. Dziękujemy, że chcesz się tak poświęcić, Jacob. Wsiadaj do samochodu. Ja pojadę motorem, spotkamy się na miejscu. Okej, no to w takim razie rozdzielamy się. Tak więc, od dawna znasz Molly? Od 2 tygodni. Pracujemy razem. Okej, skupmy się na uratowaniu Samuela. Samuel to wasz starszy brat?
Tak, ale nie mam pojęcia, czego oni od nas chcą i dlaczego go porwali. Jesteś pewien, że nie mieliście jakichś potencjalnych wrogów? Nie, chyba. Nie było mnie z rodziną przez kilka miesięcy. Wszystko zaczęło się pieprzyć po śmierci ojca. A teraz? Teraz to już niczego nie rozumiem. Współczuję wam, Nick, ale pomogę jak mogę. Doceniam to, naprawdę. Zaparkuj pod The Came Store. Dobra, trochę za daleko tutaj wyjechałem, ale po prostu nie wiedziałem dokładnie jeszcze, gdzie to jest. Nie pamiętam do końca również tych wszystkich miejscówek tak dokładnie. Tym bardziej w Las Venturas, akurat Los Santos najwięcej kojarzę, bo tam najwięcej się misji rozgrywało, no i takie oczywiście najbardziej znane otoczenie. No, ale nie jest to jakoś nie wiadomo jaka odległość, fuck. Dobra, trochę mi się powaliło, ale już jesteśmy na miejscu. I proszę, mamy tutaj jakichś zaparkowanych kolesiów i misja wykonana, szacunek plus. I dobrze, moi drodzy, w porządku, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek z tego storyline'u, to będzie wszystko. W przyszłym odcinku, z tego co pamiętam, wbijamy do tego budynku i rozpoczynamy pierwszą akcję w tej serii. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Fabuła zapowiada się naprawdę bardzo interesująco i no cóż, wyczekujcie na kolejne odcinki, a ja już się nie mogę doczekać oczywiście zabrać się do nagrania oczywiście za następny odcinek, co już myślę, że wkrótce nastąpi. Kolejny odcinek kiedy się pojawi? Na pewno w sobotę się jakiś pojawi. Kwestia jest tylko jeszcze taka, czy jutro się pojawi. Jeżeli do jutra nie dotrze żadna pojedyncza misja do serii misji projektantów, to wlatuje kolejny odcinek z tego storyline'a automatycznie. To tyle ode mnie, trzymajcie się i możecie pisać również wrażenia, jakie macie oczywiście po pierwszym odcinku z tego nowego storyline'u, z powrotu tej serii. Hejka!